Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rock, a dzisiaj zagramy w Hearthstone Heroes of Warcraft.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Hearthstone! Heroes of Warcraft. Jaina kontra Rexxar!
Zatem mag zmierzy się z łowcą.
Prosisz się o lanie.
Hmm. Jest niezłe karty nawet. Mag jest dosyć dobrym, dobrą postacią na łowcę, zważywszy na to, że łowca ma skłonność do wyrzucania dosyć dużo tanich kart. Nie zawsze, ale, ale miewa taką skłonność. Zacznijmy tą fajną kartą, która mi wystawi dwóch tarczowników. Oni specjalnie możliwości bojowych nie mają, ale będą e, bronić przez jakiś czas. Bardzo, bardzo tania karta. A tutaj mamy trochę zaklęć. To też jest lustrzany byt, bardzo, bardzo przyjemna rzecz. Ja bardzo lubię sekrety. Jedne z moich ulubionych kart. Nieraz wygrały mi grę. Miałem taką potyczkę Hunterem kiedyś, gdzie dwa sekrety totalnie rozwaliły przeciwnika. No proszę. Mógłbym zabić tego bazyliszka, znaczy to właściwie rzeczny krokolisk, ale może lepiej zachować to na inną okazję? Hmm? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Zawsze będzie czas, żeby go zamordować. Zobaczmy, co zrobi nasz przeciwnik. Ma pięć kart na ręce, jedną kartę na stole i dwa punkty many. Trudno mieć więcej. Ja się rozpędzam w tym swoim komentarzu, jakby ta gra już była na zaawansowanym poziomie, a nie jest. Co nam się tu szykuje nieprzyjemnego? Chyba nic. A więc tak się bawimy. Spoko. O! Upierdliwy, upierdliwe karty po raz kolejny się tu pojawiły. Ja na razie będę się skupiał na tym, żeby zbierać sobie coraz ciekawsze rzeczy. I może delikatnie mordować tu tego krokodyla. Ale nasz przeciwnik też na razie gra ostrożnie, nie wyrzuca wszystkich swoich kart. Ale coś tam kombinuje. Trzy punkty many.
Tak jest. Misio z prowokacją. Miało sens zatrzymanie sobie tych... Miało sens zatrzymanie sobie tych obrażeń tutaj. Teraz zrobię tak oraz zrobię tak. Na razie nie bardzo mogę zadawać obrażenia. Liczę na to, że przy większej ilości many rzucę ten lustrzany byt i przywołam sobie taką postać, jaką przywoła sobie mój przeciwnik. Ale ciągle brakuje mi many, by cały zestaw uruchomić. On wygląda, ta talia wygląda na bardzo, bardzo defensywną. Nie do końca jest taka defensywna. Jakoś tak się ułożyło. O. No i dobra, mamy dwa sekrety. Stożek zimna. Mm, mm, mm. Dobra. Wrzućmy sobie to. Najbliższy stronnik rzucony przez przeciwnika zostanie skopiowany. A tymczasem wykończmy tą bestię, która dodawałaby innym bestiom plus jeden do ataku. Zdaje się, że tylko do ataku, prawda? Dobrze myślę? Tak, plus jeden do ataku. W związku z tym nie byłoby przyjemnie. pięć, pięć punktów many u mojego wroga. Tak jest.
Co powiesz na to?
Wystawił dwie bestie. A ja tu mogę troszkę namieszać. Mhm. Może zróbmy zamieć? Chociaż czy to warto robić tą zamieć teraz? Myślę, że nie.
Tak sobie myślę.
Ale z drugiej strony, na co będziemy czekali, nie? I wykorzystajmy tego raptora, by wreszcie zacząć zadawać obrażenia. Co zrobi mój przeciwnik? Ja same zaklęcia mam w tej chwili na ręce i jeden sekret. Hmm, bardzo zresztą przyjemny sekret. Da mi osiem punktów pancerza, jeżeli zostanę zaatakowany. sześć punktów many, cztery karty w ręce przeciwnika. Ajajajajajajaj. Wielostrzał. Hmm. Bardzo nieprzyjemna sprawa. No dobra. Zróbmy sobie tą lodową barierę, no bo czemu by nie? Gdzie są moi stronnicy? I zostawmy to w ten sposób. Wpadły mi do ręki przede wszystkim te karty, które zadają obrażenia stronnikom. Okej.
osiem punktów pancerza. O, jak uroczo. Czy ja mogę użyć tej karty teraz na tym tutaj niewidzialnym?
Nie mogę namierzyć ukrytych stronników.
No właśnie, niespecjalnie. Okej, na pewno mogę zabić tą świnkę. Kulę ognia sobie zachowamy na inną okazję. No i zakończymy tą turę. Coś tu słabo wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o moich stronników.
Wrota są otwarte.
I tu bardzo będzie molestował wróg w najbliższym czasie. No dobra. No, zróbmy to w sposób następujący. Zabijmy tego łajdaka. Tego zamieńmy w owcę. I kończmy tą turę. Mój przeciwnik musi być mocno wkurzony. Ja zresztą wcale bym mu się nie dziwił. Co mi przyszło do głowy, kiedy budowałem ten deck? Utrudnić życie przeciwnikowi.
To ja spuściłem
No na pewno. O mój Boże, owca trzy trzy.
Ja spuściłem psy.
Owca pięć pięć. Okej.
Nie uciekniesz przede mną.
Jakoś sobie. No nareszcie. To mi daje plus jeden do siły zaklęć.
A tego się spodziewasz?
A to oznacza, że tajemna eksplozja będzie robiła niezłą zadymę za chwilę. Ale zróbmy to najpierw tak. To trochę utrudni mu życie. Zobaczmy, co zrobi to zaklęcie. Meee, załatwiłem owcę, która się okazała bardzo niebezpieczna. Wreszcie jakiś stronnik mi się trafił. Mój przeciwnik dziesięć punktów many, jedna karta na ręce. Będzie mnie tu na pewno molestował ostro. Uuu, nosorożec. No dobrze, tego nosorożca to by trzeba stąd zabrać. Pozbędziemy się przy tym wszystkich kart, no ale cóż, trudno. Przede wszystkim załatwimy to w ten sposób. I być może to zamknie sprawę. Tak, zamknęło. Wykończymy jeszcze go tutaj.
Ani mrugnu.
I atakujemy. Przeciwnik nie ma nic na ręce, nie ma nic na stole. I jego sytuacja jest wyjątkowo nieprzyjemna, bo będzie zbierał obrażenia. Ok, dziesięć punktów many. I po raz kolejny ten szarżujący łajdak.
Okej, w porządku. A u mnie się pojawiają dodatkowe możliwości.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Zrobimy to tak.
Ani mru mru.
Zrobimy to tak. I skończmy turę. szesnaście punktów życia, dziesięć many, jedna karta na ręce. Tak przynajmniej wygląda sytuacja mojego przeciwnika. U mnie z życiem słabiej, ale za to mam dwie karty na stole. Doskonale. Burzyciel może się przydać. I zacznijmy
Ani mru mru.
Tym to ja się zajmę.
zadawać obrażenia. siedem do jedenastu. Nasz przeciwnik będzie mocno tym łukiem tutaj szył do nas, ale ma teraz dwie karty na ręce, dziesięć punktów many. Zobaczymy, co tam mu ciekawego wpadło. Zmienił mi zdrowie na jeden. No ale to też właściwie go nie uratuje.
Dobre zagranie.
Bo to chyba... To chyba jest koniec tej gry. Ja nie wiem, czemu on tutaj... No cóż.
Tym to ja się zajmę.
Udało się dosyć sprawnie. Przy, przy dosyć nietypowym deku, znaczy nietypowym, ja wiem. Myślę, że karta ułożyła mi się całkiem, że karta ułożyła mi się całkiem dobrze. Trzymajcie się.